Oglądacie TV Disco, pierwszy program z cyklu Kartka z kalendarza. Przed nami wydarzenia z 24 października. Nie był to szczęśliwy dzień dla amerykańskiego gangstera włoskiego pochodzenia Ala Capone. W roku 1931, dokładnie tego dnia, został skazany na karę 11 lat pozbawienia wolności za oszustwa podatkowe. Al Capone musiał również zapłacić 80 tysięcy dolarów grzywny i kosztów procesu. W roku 2003 odbył się ostatni komercyjny lot pasażerskiego, ponaddźwiękowego, turboodrzutowego samolotu Concorde. Jego pierwszy oblot odbył się w 1969 roku, a samolotu wyprodukowano jedynie 20 sztuk. I wydarzenia kulturalne. Jak się później okazało, 24 października okazał się szczęśliwy dla dwóch nowych seriali. Tego dnia premierowo zostały pokazane w roku 1965 w Polsce serial Wojna domowa, a w roku 1973 w amerykańskiej stacji CBS po raz pierwszy zobaczono Kojaka z Telly Savalasem w roli tytułowej. W roku 1980 Sir Paul McCartney został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako twórca, którego utwory sprzedały się najlepiej w historii muzyki. W roku 1979 urodziła się Ewelina Flinta. Popularność zdobyła dzięki zajęciu drugiego miejsca w programie Idol, a jej największe przeboje to Żałuję oraz Nie kłam, że kochasz mnie, które nagrała wspólnie z Łukaszem Zagrobelnym, a piosenka pochodziła z filmu Nie kłam kochanie. Ewelina Flinta.